Długo wyczekiwany domek na drzewie. I ten zestaw jest naprawdę duży i fajny. Ten Alex nie miał enchantowanych spodni, tylko po prostu nie mogłem znaleźć ich oryginalnych spodni, więc musiałem dać takie. Więc już wyjaśnione to zobaczcie, może tutaj tak zjechać windą sobie na dół. No i nawet wjechać. No to jest bardzo fajne. Niestety nie ma tego automatycznie. Tutaj jest również szkielet, Creeper, Steve, Alex, owca, ocelot. To są wszystkie postacie. Tyle ich jest. Co to spadło? O, zakrycie to jest. Dobra. Zabieram to stąd. Tutaj są też dwa takie kwiatki kakaowca też. Taka skrzynka z żelaznym mieczem i dwoma ciastkami. Tutaj można tak to zdjąć. I są tutaj doniczki z kwiatami. Taka mini sypialnia tam myślę, że jest. Jest crafting, tylko nie ma tutaj jednej rzeczy. Piecyka. Piecyka tu nie ma. Tutaj również taki na przykład creeper podchodzi. Wybucha to. Jak tutaj jest ktoś, to może wpaść do lawy. Ale za to, kiedy ktoś przyjdzie do domku na drzewie, na przykład taki szkielet, to wpada do lawy. Więc bardzo fajne rzeczy. Można to oczywiście teraz wysuwać, wysuwać. Tylko że na początku to musi się trochę wyluźnić, bo na początku to jest tak, że stoi w miejscu, nawet jak jest to otwarte. Więc tak wam tylko mówię to. Jest też jakiś ogień. No fajnie. Ostatnio w fortecy miałem aż 3 ognie, ale on się pięknie świeci. Tam kolejny, tu kolejny. No i co by jeszcze powiedzieć? Poczekajcie sekundkę, muszę to najpierw zobaczyć. Gdzie to jest? Ale zobacz, to jest ta zagroda dla owcy. Z tyłu jest może trochę pusto, zobaczcie, tutaj jest może tak trochę pusto. Wydaje mi się, że tak to się podłącza, ale nie jestem pewien, bo nie było tego w tych trzech instrukcjach, które były tutaj. Na tyle to musi być. Sami nawet zobaczcie. Tutaj jest jakiś technik, tutaj nie ma tego.
Nie ma tutaj, że wybucha to, ja to wam pokazywałem. I robienie rzeczy. Pstryk! A, jeszcze nie przestałem. Naprawdę. No zobaczcie. Tutaj na tyle też tego nie będzie. A może ja tu nie sprawdzałem? Ej, może. Ja tu nie sprawdzałem. Ej. Zaczekajcie sekundkę. Dobra, ale tu chcę sprawdzić. Ale ładny obrazek tutaj jest. I też mam taką gazetkę nową. Z taką ośmiornicą fajną. Tak wam powiedziałem. Tutaj nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Myślę, że to jest tylko w instrukcji z dżunglowej świątyni. A widzę ją akurat. Akurat ją zauważyłem. Haha. No super. No to... Aha, to akurat nie mogę zobaczyć, bo nie ma tego. Jakoś tak to... Do końca nie wiem, jak to ma być. Może jak spuszczę? A, było tak przez chwilę widać. Ale tutaj jest wyraźnie widać, że jakoś tak. Nie wiem jak. Jeżeli wy wiecie, to po prostu... Bo zobaczcie, tak to wygląda. Tak podłączyć jakoś. Ale ja kompletnie nie wiem. Kompletnie nie wiem. Więc... A tak w ogóle to ten zestawik jest bardzo fajny. Zostawcie łapkę do góry i subskrypcję. Filmy są codziennie. Minecraft może być dopiero za tydzień niestety. Ale niestety tak jest. Cześć.